Dobrze, zaczniemy drugą część. Ja jeszcze raz przypominam, że w czasie nowiu mamy zaplanowany wspólną medytację, która odbędzie się na filmie publicznym na YouTube. Także będzie to medytacja, do której będą miały dostęp wszystkie osoby. A po tej medytacji dla osób, które wyrażą chęć i zapiszą się, powiedzmy w czwartek jest znów, tak, czyli do środy, proszę zgłaszać swoje propozycje na udział w rytuale na nów. Ten rytuał również będzie połączony też z medytacją, ale ta medytacja będzie, że tak powiem, poszerzona, większa, tak? I słuchajcie, coś mi tu dobrze. I teraz tak, koszt takiego rytuału jest 20 zł, natomiast medytacja jest dla wszystkich wspólna. Dlaczego ja rytuałów nie robię na filmach publicznych? Dlatego, że <clears throat> oczywiście ja nie neguję takiego postępowania, bo to też jest bardzo fajne i pożyteczne dla wszystkich, jeżeli wszyscy mogą zobaczyć, jak taki rytuał wygląda. Natomiast ja uważam to rytuał za taką rzecz bardzo intymną i do której wstęp, w cudzysłowiu, powinny mieć osoby, które wyrażą na to chęć. Oczywiście tak, rytuał będzie odbywał się na żywo. Czasowo trudno mi jest powiedzieć. Medytację dla wszystkich będę chciała zacząć około godziny 21:30. I zaraz po niej, no, damy sobie tam, nie wiem, 5-10 minut odpoczynku, zaczynamy na żywo rytuał. Tak, dla tych osób, które się zapisały, dostają link i tworzymy i robimy rytuał. To jest taka informacja woli przypomnienia. Ja jeszcze przygotowuję coś Wam na Sabat Valentine. To będzie taki rytuał miłości, miłości do siebie, miłości do świata, przyciągania jakiejkolwiek miłości. Ale to jeszcze na ten temat powiem, bo to nie jest teraz na ten moment, że tak powiem, żebym ja to mówiła. Zobaczymy jeszcze zresztą, jak to nam w czasie wyjdzie. Dobrze. Był rak, teraz mamy lwa. Lwa, lew sobie tutaj głupcem jest. Lew.
Nikogo nie obrażam, bo musiałabym siebie obrazić. Ok. Głupiec. Dla nowiu u lwa będzie, słuchajcie, nów. Coś nowego Wam przyjdzie do głowy. Nowe pomysły, nowe, świeże rzeczy. Ja myślę, że Wy też już może będziecie zmęczeni tym, co właśnie było takie już monotonne i niekoniecznie dla Was <clears throat> korzystne. I teraz słuchajcie, tak, ten głupiec, on jest w takiej, no jak to głupiec, w takiej pozycji bardzo, bardzo specyficznej, powiedziałabym. Oczywiście otaczają go zwierzęta i on ma, wydaje się, że on ma takie nieograniczone możliwości. Jego poza wskazuje na to, że jego możliwości w czasie tego nowiu są nieograniczone. Wykorzystajcie, drogie lwy, ten czas na to, żeby być może zacząć coś, co jest wręcz nieograniczone niczym, tak? Ani myślą. Zacznijcie coś robić takiego, rozpocznijcie ten nów, no bo wiadomo, niedługo przedtem, wcześniej zaczął się nowy rok astrologiczny, tak? Jest coś nowego, jest wiosna, budzi się świat do życia. Nie bójmy się, słuchajcie, zacząć coś nowego, chociażby ruszając to koło, tak? To koło, bo ja przypominam tutaj, że w energii głównej mieliśmy koło księcia, Boże, rycerza kielichów i królową mieczy. Nie bójmy się kręcić tym kołem tak, jak nam jest wygodnie. Będziecie mieć, myślę, dużo wyborów, dużo decyzji. Trochę to może być ten nów dla Was początkiem nie do końca znanym, ale pamiętajcie, że światło latarni zawsze będzie Wam przyświecał drogę i nie ignorujcie żadnych znaków, nie ignorujcie też swojej intuicji. Zastanówcie się, czego Wam potrzeba, czego jeszcze nie macie, na czym warto można by się skupić.
Głupiec stoi też czasami na rozdrożu, tak? I on wybiera drogę, którą drogą ma podążać. Tak jak mówię, tutaj w tej energii głównej mieliśmy serce i umysł. To są rozdroża. Jak ja mam się kierować? Sercem czy umysłem? Musicie, drogie lwy, zastanowić się, co jest dla Was ważniejsze. Serce czy umysł? Ale co jest najważniejsze w tym wszystkim? Głupiec zawsze nam sugeruje, by kierować się intuicją. Nawet gdy coś na pierwszy rzut oka może wydawać się nierealne, nielogiczne, no takie wręcz nie do wykonania, kierujcie się właśnie intuicją, uważajcie tylko na taką lekkomyślność, tak? I myślę, że też pasowałoby, należałoby też zatrzymać się może i rozejrzeć się dookoła. Bardzo fajnie. Nów, głupiec, coś nowego dla lwów. Pięknie. No, ja już tutaj nie mówię, co mają panny, bo panny mają maga. Panny mają moc, energię, siłę, władzę w swoich rękach. Mam nadzieję, że ją wykorzystają. Mag może, dla maga to koło fortuny, to koło może obrócić się w taką stronę bardzo pozytywną. Mag może jednocześnie kierować się sercem i rozumem. Dla maga nie ma nic niemożliwego. On może te dwie energie ze sobą połączyć bez żadnego problemu. W czasie nowiu, drogie panny, macie szansę wziąć sprawy w swoje ręce. Macie szansę, drogie panny, i macie wszystkie akcesoria, wszystkie możliwości, żeby działać, żeby wziąć sprawy w swoje ręce, żeby zacząć coś od początku. Karta maga to jest jeden, to jest początek, tak? Wykorzystajmy go. Wykorzystajmy tego maga, wykorzystajmy jego moc na wszystko, co jest tylko dla Was możliwe. On włada czterema żywiołami, tak? On bazuje na tym, co zna. On ma wiedzę, on wie, jak ma postępować. Jeżeli chce coś nowego, on wie, czego nowego potrzebuje, tak? Jedna ręka maga jest skierowana ku górze, druga ku dole, tak? Czyli on włada niebem i ziemią, tak? Ma do tego predyspozycję. Drogie panny, wykorzystajcie ten czas tego nowiu na to, żeby realizować swoje cele i swoje <clears throat>